Ograniczona liczba osób może sobie pozwolić na to, żeby na swoim komputerze mieć DeepSeeka R1. No więc Google tutaj przychodzi z odpowiedzią, wypuszcza małe modele językowe, które tak naprawdę będziecie w stanie uruchomić na jednym procesorze GPU. On wychodzi w kilku wersjach, obsługuje 140 języków. Ja już sobie go pobrałem na mojego Maca Mini, działa bardzo szybko. Nie testowałem jeszcze tak dokładnie, jak on działa, jego jakość, ale będę to w najbliższych dniach robił. No i jeżeli chodzi o takie benchmarki, to jest on znacznie lepszy niż DeepSeek V3 i nieznacznie gorszy niż DeepSeek R1. Natomiast to, co jest tutaj kluczowe, to jest porównanie, ile potrzebujemy procesorów graficznych do jego uruchomienia. Więc jeżeli dobrze liczę tutaj, powiedzmy DeepSeek R1, tutaj chyba 4, 8, 16, no około 40, to na Macu Mini mamy chyba 24. To taki Gemma 3, 27B, 27 miliardów parametrów, wystarczy taki jeden, więc on nawet nie obciąża szczególnie naszego komputera. Więc jeżeli macie na przykład, zainstalujecie sobie ten browser use z GitHuba, który pokazywałem, który jest w stanie sterować waszą przeglądarką i pobierzecie model Gemma 3, który będzie sterował tą przeglądarką, to bardzo łatwo utworzyć takiego agenta i na przykład use case'em może być to, ja na przykład teraz jestem w pracy i nie za bardzo mam czas, żeby zamówić obiad, ale mogę mu napisać, ok, to wejdź na stronę lisek.com i zamów mi takie zakupy, żebym sobie zrobił kanapki jakieś z dużą ilością białka, nie? To jest przykład takiego wykorzystania takich agentów AI i w taki sposób można z nich korzystać. Więc to jest duża, nie wydaje się to jakiś przełomowy model, ale w kontekście właśnie uruchamiania agentów AI lokalnie jest to bardzo ważne.